Jestem bardzo ciekawa, z czym kojarzy Ci się hasło Jestem wolna finansowo. Być może jest to jakiś obraz, który masz w głowie, siebie w takich optymalnych, wymarzonych warunkach, w których może w ogóle nie pracujesz albo pracujesz tylko tyle, ile chcesz, lub też nie masz poczucia, że pracujesz, bo uwielbiasz to, czym się zajmujesz, a pieniądze właściwie płyną same. A może to jest taka wizja, którą dawno temu włożyłaś między bajki i szczególnie wtedy, kiedy wokół krąży słowo kryzys, bardziej myślisz o tym, co jest bezpieczne finansowo, jak zbudować swoje bezpieczeństwo finansowe, niż swoją wolność finansową. Bardzo jestem ciekawa, jak się czujesz, zaglądając na swoje konto i do swojego portfela na ten moment. Jeśli to, co tam widzisz, nie jesteś z tego zadowolona, to serdecznie zapraszam Cię do wspólnej rozwojowej przygody, do jednodniowego warsztatu online Jestem wolna finansowo, bo myślę, że docelowo każda z nas marzy o takim stanie, w którym wszystkie nasze lęki finansowe odpłynęły gdzieś daleko. Czujemy się stabilnie i bezpiecznie w tej przestrzeni materialnej i możemy mieć finanse na realizowanie siebie i swojego potencjału. To jest taki cel z wysokiego C, ale kto nie marzy, ten po prostu nie osiąga swoich spełnionych marzeń. Do takiego rozmarzenia się dzisiaj zapraszam Cię w tym nagraniu, do tego, żebyś zobaczyła, co dla Ciebie dokładnie znaczy hasło wolność finansowa i czy uważasz, że gra jest warta świeczki, że można tutaj, że warto, że zdecydujesz się zaangażować w to, żeby pójść w materializację właśnie takiej wizji. Pójść krok po kroku, to z reguły nie wydarza się w takiej konwencji z dnia na dzień, tylko bardziej budujemy ten swój dobrostan finansowy dzień po dniu. Jest to cel długoterminowy i do takich celi potrzebujemy z reguły wsparcia innych osób. Chciałabym Ci posłużyć takim właśnie wsparciem jako psycholog, jako psychoterapeuta, który przez wiele lat pracował z różnymi osobami nad budowaniem ich dobrostanu, przywracaniem ich dobrostanu w różnych sferach swojego życia i zaprosić Cię do tego, żebyś zaczerpnęła też wiedzy, umiejętności od osoby, z którą będę razem współprowadziła ten warsztat, od światłego milionera, czyli Krzysztofa Pilcha. Jest to trener finansowy, który, jak sama przed chwilą usłyszałaś, ma swoje osobiste wyniki.
świetne wyniki finansowe i od wielu lat wspiera różne osoby w różnej sytuacji życiowej w tym, żeby budowały swoje bezpieczeństwo finansowe i sięgały po swoją wolność finansową. Dlaczego finanse i psychologia? Skąd taki pomysł na połączenie tych dwóch obszarów? Okazuje się, że mimo tego, że często pracujemy ciężko, że oszczędzamy, że staramy się o to, żeby mieć właśnie komfort finansowy, coś takiego się dzieje, że nam to nie wychodzi. Z reguły to, co się dzieje, jest pod podszewką, jest pod dywanem schowane. To są nasze przekonania na temat pracy, na temat finansów, nasza relacja z pieniądzem, nasze doświadczenia z domu rodzinnego, które mamy wpojone, dotyczące bogactwa, dotyczące właśnie komfortu finansowego. I zaproszę Cię teraz na takie króciutkie ćwiczenie. Być może ono odsłoni, że coś jest na rzeczy w tej psychologii i w finansach. Wyobraź sobie teraz proszę, że jesteś już w punkcie spełnionego marzenia. Masz absolutną wolność finansową, jesteś milionerką albo miliarderką i podjeżdżasz swoim wymarzonym samochodem ze swoim najlepszym kolegą, też milionerem, pod dom swoich rodziców. I co się wtedy dzieje? Czy drzwi są dla Ciebie szeroko otwarte? Czy rodzice widzą to, cieszą się i Cię wspierają? Czy może spotykasz się z zupełnie inną reakcją? Jeśli tak, to jaka to jest reakcja? Bardzo jestem ciekawa, co Ci się pojawi. Jeśli chcesz, podziel się ze mną i z nami tym wrażeniem w komentarzu, tym obrazem w komentarzu. Bywa tak dość często, że wcale ta wizyta nie kończy się happy endem i nie mamy poczucia, że wspaniale tutaj <laughs> nasze relacje z rodzicami się układają, kiedy nam się wiedzie dobrze finansowo. I jeśli zobaczysz tam coś, co Cię zaniepokoi, prawdopodobnie będzie to sygnał o tym, że masz pewne przekonania, pewne doświadczenia z przeszłości, które blokują Twój dostęp do wolności, do komfortu finansowego, bo to uczucia decydują, w którym kierunku idziemy, co tak naprawdę wybieramy. To przestrzeń naszej podświadomości, która zajmuje 95% naszego życia psychicznego, będzie decydująca w tym, co Ci się uda w życiu osiągnąć, jakie cele de facto zrealizujesz i jakie też cele sobie będziesz chciała postawić.
Nie te jedyne 5% świadomego umysłu, czyli to, że sobie postanawiamy, ja chcę być bogata, ja chcę być wolna finansowo, ja marzę o takim komforcie, o luksusie. No, często jest tak, że na poziomie tych 5%, mimo że mocno sobie tutaj te cele postawimy, to wszystko to, co się dzieje na dole, w tych 95% nieuświadomionych przez nas emocji, przekonań, wspomnień, doświadczeń, no, stoi w takiej opozycji do tego celu i sabotuje Twoje działania. Co to znaczy sabotuje? To właśnie są te wszystkie trudne, pechowe doświadczenia. To są takie sytuacje, w których owszem, na przykład zarabiamy, ale robimy to tak wielkim kosztem, że tracimy zdrowie, relacje, że tracimy ważne rzeczy i mamy owszem finanse, ale w innych dziedzinach swojego życia funkcjonujemy bardzo trudno i ciężko. To może być tak, że zgromadzimy jakąś ilość pieniędzy i natychmiast ją tracimy, nie potrafimy utrzymać tych finansów. To może być też taka sytuacja, w której w ogóle jest nam trudno sobie wyobrazić, że ja mogę mieć dostęp do większych pieniędzy. Wydaje mi się, że to jest dla mnie niemożliwe, nieosiągalne, że jest zawsze jakieś ale, ale nie dam rady, nie potrafię, jest kryzys i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko takie blokady mentalne, które nie pozwalają nam sięgnąć po więcej. Dlatego razem z Krzysztofem postanowiliśmy zjednoczyć swoje siły i on w przestrzeni swojej ekspertyzy będzie pokazywał Ci, w jaki sposób na liczbach racjonalnie uporządkować swój budżet, żeby krok po kroku wdrażać strategię budowania swojego bezpieczeństwa i wolności finansowej. A ja z kolei pokażę Ci, czy i jakie mogą być możliwe Twoje podświadome blokady do tego sięgania po więcej w Twoim życiu i będę starała się też wesprzeć Cię w tym, żeby je pomalutku rozpracowywać, żeby one puszczały Cię do tego, co nazywam bogatym życiem, tak jak Ty je dla siebie rozumiesz. Jeśli to, co mówię, z Tobą rezonuje, to serdecznie zapraszam na nasze spotkanie. Wszystkie szczegóły znajdziesz w linku, który towarzyszy temu nagraniu. Jeśli potrzebujesz skonsultować swój udział ze mną lub z Krzysztofem, to też zapraszam Cię do kontaktu na czacie i możemy umówić się na taką krótką rozmowę, która zweryfikuje, czy te warsztaty są dla Ciebie, czy one są Ci potrzebne, są dla Ciebie ważne. Także zapraszam też do takiego kontaktu i być może do zobaczenia Już niedługo, na wiosnę, w marcu, żeby zasiać w Tobie, ugruntować takie właśnie marzenie. Jestem wolna finansowo, jestem bezpieczna finansowo, potrafię zarządzać swoją tutaj przestrzenią dobrostanu w materii, umiem to robić, mam do tego narzędzia, które przekazuje mi specjalista od finansów. Mam też do tego narzędzia, które przekazuje mi specjalista od emocji i psychiki, po to, żeby tym dobrostanem zarządzać, żeby go budować, żeby on mnie zasilał i przez to zasilenie, żebym mogła mieć właśnie to swoje bogate życie i realizować swój potencjał. Bo do tego przecież potrzebujemy pieniędzy, do tego, żeby jaśniej świecić swoim światłem, żeby wnosić nasze wartości, nasze talenty, nasze umiejętności w świat i mieć na to zasoby. Do tego wszystkiego Cię serdecznie zapraszam i jesteśmy w kontakcie, jeśli potrzebujesz porozmawiać przez chwilę o tym warsztacie ze mną albo odezwać się też do Krzysztofa. Pozdrawiam serdecznie.